Ofensywa skierowana na specyficzną, niezwykle wymagającą grupę użytkowników. Podczas wiosennego Bauturu, zorganizowanego w kilku lokalizacjach w Polsce, można było się naocznie przekonać, że dedykowane transportowi budowlanemu Mercedesy poradzą sobie z każdym bezdrożem. W takich warunkach eksploatacji nie trudno o przebicie opony, a więc zupełnie zrozumiałe było uczestnictwo w tych próbach mobilnego serwisu ogumienia. Zabudowany oczywiście na Mercedesie warsztat ma takie same możliwości jak stacjonarny. Równie dobrze pojazdy zdały egzamin na mazurskich piachach. Świetnie dawały sobie radę Actrosy w różnych konfiguracjach podwozia od 4x4 do 8x8. Szczegóły wyposażenia budowlanej wersji Actrosa MP3 można było poznać z bliska na kieleckich targach Autostrada Polska. Do wyróżniających ten samochód elementów należą ochrona silnika w postaci płyty stalowej, uchylny stopień z elementem sprężystym uniemożliwiającym zniszczenie w trakcie eksploatacji, ochrona miski olejowej, wzmocnione stabilizatory i mosty, które są w stanie wytrzymać olbrzymie przeciążenia. Prócz tego